Witam serdecznie, pozdrawiam. Nazbierało się znowu. Wydawałoby się, że tylko są dwie walki Przemka Zyśka z Knappem w RPA, no i oczywiście Smith kontra Eubank Jr., na który naprawdę czekam, bo to jest fajna walka pięściarska i jest spora doza emocji, czyli fajne rzeczy, natomiast nazbierało się dookoła, więc szybciutko zaczynamy weekendowy przegląd tego, co się zdarzyło i tego, co się zdarzy na ringach, co się zdarzyło poza. No to WBA, czyli stan umysłu. To nie jest organizacja rankingowa, to jest stan umysłu. Wczoraj w nocy przeczytaliśmy w oświadczeniu, że został przywrócony do miana regularnego mistrza świata WBA wagi ciężkiej niejaki Manuel Charr, Mahmud albo Manuel. On stosuje zamiennie. Kiedy pasuje jedno, to jest drugie. Kiedy pasuje jedno, to jest jedno. Kiedy pasuje drugie, to jest drugie. Normalna sprawa u Charra. Natomiast 39-letni Charr został regularnym mistrzem z obostrzeniami, to znaczy musi walczyć, bo to idzie lepiej. Słuchajcie, bo to jest coraz lepiej. Te story to jest coraz lepiej. Oczywiście obostrzenia polegają na tym, że musi zawalczyć z najwyżej rozstawionym pretendentem w rankingu, czyli niejakim Black Polska albo Black Koktajl, Jarrellem Millerem. A jak wygra z Jarrellem Millerem, co się oczywiście nie zdarzy, to wtedy zwycięzca tejże pary zawalczy z pretendentem numer 1 i jak wygra z tym pretendentem, to będzie mógł walczyć na przykład z Usykiem, zakładając, że Usyk ten pas jeszcze będzie miał. To by można 20 minut poświęcić, żeby pokazać, jaki to jest debilizm. To oczywiście zostało wywalczone w sądzie, bo Charr, pamiętacie, uważał, że specjalnie kombinował niejaki Don King, żeby mu wizy nie dać i tak dalej. Tych bzdur nie będę wam opowiadał i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wszystkiemu od początku do końca jest winna sama WBA, bo trzeba było wyrzucić z rankingu tego Charra, jak po raz ostatni walczył z kimś mającym puls w 2015 roku, a tym człowiekiem, który miał puls, był niejaki Briedis, czyli cruiserweight. Cruiserweight, który go znokautował w jednym z najpiękniejszych nokautów, jakie widziałem, mianowicie był sztywny na stojąco i później wpadł twarzą w liny. To było 2015, niech policzę, 8 lat temu. Przez 8 lat różnymi dziwnymi kombinacjami Charr tam ciągle w tych rankingach był. Trzeba go po prostu było wyrzucić, nie byłoby dzisiaj sprawy. Już nie będę nawet wchodził w to, że walczy z Millerem, który ostatni raz stoczył jakąkolwiek znaczącą walkę pięściarską, bo i tej ostatniej z Lukasem Brownem, czyli rosyjskiej gali w Dubaju nie będę liczył, w 2018 roku z Bogdanem Dinu. Niech pomyślę znowu, 5 lat temu. Punkt wspólny, jeden i drugi, tak naprawdę nigdy nie powinien być w rankingu. Inaczej, Miller, kiedy jeszcze go nie łapano, to powinien być. Natomiast Charr powinien być wyrzucony z rankingu jakieś 10 lat temu. Taka jest prawda. W 100% wina WBA, kolejna kompromitacja, kolejny joke. To jest po prostu... Jak wczoraj dostałem ten statement od to oświadczenie z WBA, to naprawdę wieczorem, nie wiem, chyba 8 czy 9 wieczorem, myślałem, że padnę.
Tak, brakuje jeszcze Fresa Oquendo. Ktoś to napisał na vlogu, dziękuję za pomysł. Trzeba Fresa tutaj uruchomić. Trzeba po prostu Fresa uruchomić, bo to dlaczego nie? Kiedyś był. Nie, słuchajcie, to naprawdę jest szczena do ziemi opada. Od tego zacząłem, żeby mieć to z głowy. Nie zostawiałem to na koniec, tylko po prostu Manuel Charr, 39 lat, zero. Zero jako pięściarz. Kompletne zero. Mistrz świata. Ja wolę. Co tu więcej powiedzieć? Rzeczy, które wiadomo było, że się zdarzą, bo o tym mówiłem już od kilku tygodni, to była tylko kwestia tylko i wyłącznie formalna, mianowicie wznowienie tego kontraktu, a właściwie nie wznowienie kontraktu, tylko wznowienie klauzuli rewanżowej, którą Errol Spence Jr. miał. Mówiłem od początku, to było ustalone w kontrakcie, walka musi się odbyć, jeśli miała być zapis w kontrakcie, jeśli miał być rewanż, to musi odbyć się w ciągu 6 miesięcy, żeby odbył się w ciągu 6 miesięcy, trzeba go było aktywować teraz. Więc został aktywowany, prawo do wyboru kategorii wagowej ma zwycięzca, wiadomo, 154 to od początku było wiadomo, to wszystko było wiadomo, czekaliśmy tylko na oficjalną informację i walka, tak jak mówię, musi odbyć się w ciągu 6 miesięcy, czyli musi się odbyć do końca tego roku. Czy musi w boksie? Nie, no ale według tego kontraktu, jeśli strony dojdą do porozumienia, że może nie, albo coś tak dalej, to można to przesunąć, ale nie dużo. Pomysł kontraktowy jest w ciągu 6 miesięcy, czyli w tym roku. W minionym vlogu wrzucałem te kilka dat, czy podawałem te kilka dat, które są rezerwowane na to, nie na tą walkę, tylko rezerwowane przez Tom Brown Promotions, czyli promotora poprzedniej gali i promotora tej gali, która będzie w Las Vegas. Koniec listopada jest najbardziej realnym w tej chwili terminem. Ostatni tydzień listopada albo pierwszy tydzień grudnia. Takie są pomysły na tą walkę. Trzeba będzie pojechać, no bo trzeba będzie pooglądać jeszcze raz Crawforda 154. Moim zdaniem zrobi dokładnie to samo, co zrobił w pierwszej rundzie. Nie wiem, jak mentalnie, poza wszystkimi innymi rzeczami, będzie w stanie to przepękać, przemyśleć, zapomnieć Errol Spence Jr. No tego zapomnieć to się raczej nie da, tego ciężkiego łomotu, który dostał. W każdym razie oficjalnie aktywowana klauzula rewanżu, o czym mówiłem od kilku tygodni. Żadna, żadna niespodzianka dla nas. Można przejść teraz do tego, co się będzie działo na ringach, a będzie się działo na ringach szybciej. Zacznę od tego, co chronologicznie szybciej, czyli walki Przemka Zyśka z Roarki Knappem, pięściarzem pierwszej piętnastki, chyba 12 miejsce w WBC. Oglądałem konferencję prasową panów, która odbyła się w RPA. Mam nadzieję, że Przemek te 20 godzin, czy tam ponad, w sumie chyba ponad 20 godzin to trwał ten dolot do RPA, przetrwał dobrze, w nastroju dobrym. Pytania do Przemka Zyśka na konferencji prasowej. Co uważasz na temat swojego rywala? Mogę powiedzieć, Przemek odpowiada: że oglądałem parę walk i na pewno jest twardy. No to bez dwóch zdań wiemy. Wiemy również, że jest 12 w rankingu WBC. Odwrotne pytania w stosunku do jego rywala z RPA. Jedna z wielu walk. Trzeba walczyć, wygrać. Ja walczę, ja chcę być pretendentem do tytułu o walki o Mistrzostwo Świata, więc jeśli chcę być tym pretendentem, muszę z takimi rywalami jak Przemek Zyśk wygrywać. No, słuchajcie, wrzucam wam w tej chwili, jakie są typy bookmacherów, bo są typy bookmacherów na to, no to widzicie, że zdecydowanym rywalem prawie 7 do 1 jest rywal Przemka Zyśka. Widziałem walkę tego Roarki. Natomiast no twardy, to jest dobrze, to Przemek powiedział, no bo twardy, silny chłopak z RPA. No tyle można o nim powiedzieć. Żadnego kunsztu pięściarskiego tutaj nie widzę, natomiast twardy i wytrzymały to jest w boksie już stosunkowo wiele. No niestety to są te rzeczy, które powinny wystarczyć na Przemka Zyśka, no bo twardy i wytrzymały, solidny cios, żadnej tam petardy nie ma, bo to nie jest tak, że Przemek Zyśk pojechał do jakiegoś killera. Natomiast ten killer daje sobie radę na tym poziomie, na którym do tej pory walczył. Ostatni raz bił się 5 miesięcy temu. I tu jest problem, bo Knapp bił się ostatni raz 5 miesięcy temu, natomiast Przemek, o ile dobrze pamiętam, to z Eggingtonem przegrał ponad rok temu, nie wiem, 14 miesięcy temu, coś koło tego. I w tej walce z Eggingtonem, który w pierwszej chwili chciałem powiedzieć, kiedy oglądałem tą walkę, żeby sobie przypomnieć, chciałem powiedzieć, że na podobnego typa trafi, natomiast nie. Wydaje mi się, że Eggington, który technikiem nie jest, to w porównaniu do Knappa tym technikiem będzie. Natomiast czy równie twardy? Myślę, że silniejszy będzie ten Knapp. Także tutaj kwestia fizyczna to jest najważniejsza w tej walce, bo tak naprawdę to pięściarze są do siebie podobni. Myślę o Knappie i myślę o Zyśku. Podobny sposób boksowania. Ten walczy u siebie, nie musiał lecieć 20 godzin, nie ma tej różnicy klimatycznej, godzinowej i tak dalej. Czy to zadecyduje? Zobaczymy. No. Po walce z Eggingtonem, którą przegrał i to zdecydowanie przegrał Przemek, to było chyba o pas IBO, o ile dobrze pamiętam. No to poza tym, że o nim mówiono to, co dzisiaj Przemek Zyśk mówi o Knappie, czyli o ten Zyśk to twardy jest. No to nic tam specjalnego nie było. Tam jeden z sędziów chyba dał, chyba czy dwójka sędziów dało 11-1 w rundach. Ta walka jest 10-rundowa, także jedną rundę czy dwie rundy wygrał <clears throat> w tamtej walce Przemek Zyśk. Tutaj łatwiej nie będzie. Mnie niepokoi te 14 miesięcy.
przerwy. To jest bardzo długa przerwa. Oczywiście czytałem, że treningi w Wielkiej Brytanii i tak dalej, z dobrymi rywalami, fajnie. To wszystko rewelacyjnie. Zobaczymy, jak to się przełoży. Chciałbym, żeby jakiś Polak, który walczy na wyjeździe, zrobił coś naprawdę fajnego i nieoczekiwanego. Natomiast tutaj zwycięstwo Przemka Zyśka byłoby nieoczekiwane. Zobaczymy, czy spadnie energia z roarki Knappa, kiedy na przykład będzie runda numer 6 i Zyśk ciągle tam będzie. A tego się spodziewam, bo w ogóle bukmacherzy uważają, że jeśli coś, to ta walka pójdzie na punkty. Ja również uważam, że ta walka pójdzie na punkty, natomiast bardzo chciałbym się mylić. Myślę, że wysoko na punkty wygrają rywal Przemka Zyśka z RPA. No, niewiele o nim wiem, no bo nie powiem, że śledzę karierę Knappa, bo to jest mówienie, że to jest ewentualny pretendent do tytułu mistrza świata. To jest z punktu widzenia technicznego to jest prawda. Natomiast z punktu widzenia umiejętności pięściarskich, no to nie powinna być prawda. To nie powinna być prawda, no także nie bardzo śledzę gościa. Widziałem jedną walkę, żeby coś wam powiedzieć, no nic tam specjalnego nie zobaczyłem. Poza tym, że rzeczywiście twardy, lubi półdystans, lubi się na tobie wieszać i bić ciosy wychodząc z zwarć. Także na to niech zwraca uwagę. Na to niech zwraca uwagę Przemek Zyś, żeby nie było tak coś takiego, że się rozluźni. O, to tutaj zwarcie było, odchodzi i nic nie zdaje. Nie, nie, tam ciosy będą leciały. Przemek, zrób jakąś niespodziankę i coś miłego dla polskiego boksu wyjazdowego, bo polski boks wyjazdowy, no to nie są dobre wspomnienia. No i dobra, przechodzimy do walki, która jest naprawdę ekscytująca dla mnie. Ja powiem tak, no przed pierwszą walką, która była w styczniu Smitha z Eubankiem Juniorem, to tak, no taka angielska walka, co tam specjalnego mogą pokazać Eubank niby wszystko umie, Smith twardziel, no ale Eubank miał to wygrać. Skończyło się na tym, że został znokautowany w czwartej rundzie, to znaczy sędzia przerwał walkę po dwóch knockdownach, tam się zrobiła jakaś i nawet do wczorajszej konferencji prasowej ciągle to wyciągano, że to jakaś kontrowersja była, że sędzia za wcześnie przerwał, mógł dalej walczyć. No nie mógł dalej walczyć, bo był tak naruszony, że nie bardzo wiedział, gdzie jest Eubank Jr. Także decyzja w 100% słuszna. Natomiast wtedy było wiele złej krwi, panowie opowiadali, jakim ty jesteś tam jeleniem, nie potrafisz nic zrobić, różne inne prywatne rzeczy wyciągano, tym razem nie, tym razem bardziej na spokojnie ten pojedynek, natomiast nie znaczy, że będzie spokojnie w ringu, bo rzeczywistość jest taka, że dla Eubanka Juniora druga porażka ze Smithem, no to to jest plama, a druga porażka przez KO, no to kładzie wszystko, co do tej pory było budowane wokół tego pięściarza, bo tu więcej było budowane, jeśli chodzi o Eubanka Juniora, na temat tego, kim był jego ojciec dla wielkiego boksu w Wielkiej Brytanii i nie tylko zresztą, I że to się w jakiś tam sposób na syna miało przenieść. To się w ogóle w żaden sposób na syna nie przyniosło. Bardziej taki pokazowy pięściarz. Nie to, że instagramowy czy YouTube'owy, bo nie, to bym obrażał tutaj Eubanka Juniora, absolutnie nie. Profesjonalista i tak dalej. Top 15 swojej kategorii wagowej, właściwie dokładnie, dokładnie nie wiem, w jakiej kategorii wagowej by chciał naprawdę walczyć, to jest inna sprawa zupełnie. Natomiast widać wiele nerwowych ruchów po tej przegranej walce ze Smithem przed czasem. Roy Jones Jr. Zwolniony z pozycji trenera. Tam Roy Jones Jr. powiedział, że był gotowy rzucić ręcznik i to się bardzo nie spodobało Eubankowi, natomiast doszedł do wniosku, że zatrudnię Bomaka, czyli Briana McIntyre. Nawiasem mówiąc, ciekaw jestem, ilu gości w Ameryce wie, jak się naprawdę nazywa Bomak. Bomak to jest trener Buda Crawforda, między innymi Buda Crawforda. Także już wyżej nie można było sięgnąć. Brian McIntyre w narożniku, zupełnie inne podejście, twardy dla swoich podopiecznych. Nie wiem, jak te treningi wyglądały, czy rzeczywiście były takie, jak McIntyre lubił robić z Crawfordem. Natomiast no, to co mówiłem, jakbyś miał kogoś takiego jak Crawford, to podejrzewam, że jak ja bym wskoczył w narożnik dzisiaj, no to bym tam, nie wiem, wodę bym mu podał i Crawford by robił to samo. Z Eubankiem Juniorem to coś innego. Czasami jest tak, że pięściarz dostaje fenomenalnego trenera, naprawdę fenomenalnego trenera, nic z tego nie wynika, ludzie się dziwią dlaczego. Między innymi dlatego, że to, co ten trener tobie mówi, że masz robić, to ty tego nie robisz, bo tego nie umiesz. Eubank Jr. jest fajnie, jest dobrze wyszkolonym pięściarzem technicznie, natomiast czy jest inteligentnym pięściarzem, żeby to umieć wykorzystać, nie jestem przekonany. W ogóle dyskusja była na konferencji prasowej, czy ty jesteś inteligentnym pięściarzem? I Smith sam powiedział nie, że ty może masz wytrzymałość, może masz ogólne przygotowanie bardzo dobre, natomiast inteligentny w ringu to ty nie jesteś. No i cała dyskusja, kto jest inteligentny, kto nie jest inteligentny, co ogólnie jest rozbawiające, biorąc pod uwagę, że mówimy o boksie. Natomiast wiemy, o co chodzi. Nie chodzi o inteligencję, tylko tego, czy potrafisz zrobić w ringu to, co chcesz zrobić w ringu. O to tutaj chodziło. A bardzo wyrównana walka u bookmacherów po 50%. Natomiast dla mnie najważniejszą częścią tej walki jest fakt, że przed pierwszą walką wieczoru nie bardzo sobie mógł wyobrazić Eubank Jr., że może zostać znokautowany przez Smitha i podejrzewam, że Smith nie do końca wierzył, że może znokautować Eubanka Jr. Dzisiaj już wiemy, że to jest możliwe przed tą jutrzejszą walką. Jeden i drugi wie, że to się może zdarzyć, bo się zdarzyło. I kto o czym będzie myślał?
To jest podstawowe pytanie. Ja powiem szczerze, że do tego ściągnięcia Briana McIntyre'a jako trenera to przywiązuję znaczenie bardzo małe, bardziej jako gimmick, bo Bomac nie wyskoczy za niego i nie wsadzi mu do głowy mózgu i umiejętności Crawforda, więc to się <clears throat> zupełnie nie zdarzy. Natomiast tak się właśnie zastanawiam tutaj nad tym typem. No ja jednak bym postawił na tego, który po raz ostatni walczył i wygrał przed czasem, bo jak walczy Smith, to wiemy. On chce zapędzić do narożnika i zadać ci serię ciosów. Tak zresztą wygrał pierwszą walkę. Tak zresztą wygrał pierwszą walkę, bo tutaj się wydawało pierwsze dwie rundki dla Eubanka Juniora. Spokojnie to coś, co się może zdarzyć, kontroluję, jestem lepszy technicznie. Później walka przeniesiona z całego ringu na półtorametrowy przestrzeń w pobliżu narożnika i było po walce spływał po linach, co zresztą widzicie na tych zdjęciach. Mental w boksie, to wam nie muszę tłumaczyć, to jest coś super ważnego. Smith czuł się pewny przed pierwszą walką. No teraz musi czuć się dokładnie taki sam pewny. Powtórka z rozrywki. Nie powiem, żebym był tego tak pewien jak w przypadku Crawford kontra Errol Spence Jr., który zobaczymy listopad, grudzień. Natomiast do tego bym się skłaniał. Natomiast nie wiem dlaczego wydaje mi się, że ta walka będzie miała nieco inny przebieg niż ten pierwszy pojedynek. Jeśli coś ma się zdarzyć, to dla mnie w późniejszych rundach. Natomiast późniejsze rundy również mogłyby sugerować, no bo wytrzymałość Eubank Jr. miał. Przestanie cyrki odstawiać i robić siebie Roya Jonesa Juniora Juniora, bo tak było. W kilku jego walkach, kiedy Roy stał w narożniku, to te wszystkie przeruchy, opuszczanie rąk poniżej cojones, bajery, wychylanki, odchylanki, to wszystko fajnie wyglądało przeciwko gościom, na których to robi wrażenie. Na Smithie to nie zrobiło żadnego wrażenia i się skończyło, jak się skończyło. Jak wróci do źródeł, to wygra to dosyć spokojnie na punkty Eubank Jr. Tylko czy potrafi? Tylko czy potrafi? No bo presja jest na nim okropna. Smith to nie ma nic do stracenia, już i tak go miał. Już i tak go znokautował, udowodnił, co miał udowodnienie. Natomiast dla Eubanka Juniora, w ogóle dla rodziny Eubanków w Wielkiej Brytanii, walka w Manchesterze na pierwszej walce było 20 tysięcy ludzi, tu też jest 20 tysięcy ludzi, to w Anglii to jest wielka walka, wierzcie mi. Natomiast dla Eubanka Juniora kolejna porażka to wstyd dla rodziny, a takich rzeczy się nie zapomina nie tylko w Anglii. Czyli, no nie wiem, żebym teraz nie stanął, nie lubię. Nie lubię. Wielu moich kolegów na przykład mówi, a wygra, wygra ten, ale oczywiście jest możliwe, że pójdzie w drugą stronę. To trochę nie ma sensu, to po co w ogóle typy dawać? To najłatwiej, bo wtedy zawsze można powiedzieć, a powiedziałem, że a może pójdzie w drugą stronę. Słuchajcie, no więc ja postawię, że Wygra tą walkę przed czasem Smith. Stawiam, że będzie powtórka z rozrywki. Nie wiem, czy będzie wyglądała ta walka tak samo. Tak samo nie może wyglądać. Wydaje mi się, że będzie wyglądała trochę inaczej. Odrobinę może tego, co będzie Bomak tłukł do głowy, wpadnie do głowy Eubanka Juniora, natomiast za mało, żeby tą walkę wygrał. Jeżeli się okaże w drugą stronę, to się okaże w drugą stronę. Tutaj, jeśli już mówimy, patrzymy w tej chwili na typowanie bookmacherów, to Eubank Junior ma mniejsze szanse, żeby wygrać przez KO, niż się spodziewałem u bookmacherów, bo dla mnie tutaj, inaczej, bookmacherzy bardziej stawiają na to, że on tą walkę wygra na punkty, że po prostu będzie walczył spokojnie. Coś w tym jest, że będzie walczył spokojnie, nie będzie się wychylał, nie będzie tak pewny siebie jak podczas tej pierwszej walki styczniowej, która pewny siebie go kosztowała knockout. To ma to sens, natomiast dla mnie będzie chciał znokautować Smitha Eubank. To jest moja opinia. Będzie chciał znokautować, bo będzie chciał zmazać tą plamę, bo to plama była straszna. Na tej gali jeszcze parę pojedynków, ale takich walczy Clark, to jest ten sam, którego ostatnio widzieliśmy z naszym człowiekiem na ringu, walczy Mikaela Mayer, bo to są takie, ale to są takie pojedynki, takie podane na tacy, pokaż się, jak ładnie nokautujesz. Adam Azim, pięściarz, o którym mówiłem, że nie lubię i nie chcę jeszcze wydawać opinii na jego temat, mimo że w Anglii to już w ogóle jest, przepraszam, nie w Anglii, tylko bokser to już w ogóle robi z niego przyszłego mistrza świata, w ogóle geniusz boksu. Niespecjalnie to widziałem w ostatnich rundach. Teraz dostaje, wydaje się, najtrudniejszego rywala, a mianowicie Fariana, Ukraińca 23-1. Azim, przypomnę, 8-8-0. Natomiast tak nie widziałem walki. Znaczy, czytałem na temat jednego i drugiego, nie widziałem walki. Się zastanawiam, czym jest spowodowany fakt, że Azim jest faworytem, że Farian jest underdogiem 8-1. Panowie są tuż obok siebie w rankingu BoxReca, chyba nie wiem, 15 miejsc ich dzieli. 8-1, no to jest, przekładasz go z ręki do ręki. No tak to wygląda. 8-1 to jest chyba 91% szans na zwycięstwo. Czyli olbrzymim faworytem jest Adam Azim. Jeżeli ma ten talent, o którym tak często mówi szef boksera, no to powinien go w tej walce pokazać. Ukrainiec wygląda na solidnego pięściarza, tylko raz przegrał przed czasem Natomiast to ciekawi mnie. Ciekawi mnie, dlaczego bukmacherzy są tak pewni, że ten Ukrainiec w tej walce z Azimem nie ma żadnych szans. No nie wiem, przekonamy się, wyskoczą na ring. Daleko mi jeszcze do tego, żeby Adama Azima uważać za jakiegoś prospekta super klasy światowej, szczególnie po ostatniej walce, gdzie zupełnie tego prospekta nie widziałem. No ale może zobaczę go teraz. Także w skrócie, WBA stan umysłu, mamy rewanż Spence kontra Crawford, mamy walkę Przemka Zyśka w RPA i mamy pojedynek angielsko-angielski, który budzi naprawdę fajne emocje, bo te emocje są prawdziwe. To nie, to jest, będzie prawdziwy boks, a który ma sens ze względu sportowego, charakterologicznego i wiele innych, natomiast nie w odróżnieniu jak wielu walk youtuberów ma sens tylko i wyłącznie przy kasie. Ten pojedynek jako rewanż ma sens. Czy zmieni cokolwiek w rankingach i czy oznaczać będzie, że zwycięzca tego pojedynku nagle będzie uznawany za jednego z lepszych pięściarzy swojej kategorii wagowej? Nie. Ale poziom emocjonalny i sportowy powinien być fajny na tyle, żebyśmy ten pojedynek zobaczyli. Oba zresztą. Pozdrawiam serdecznie, trzymaneczko, oglądamy.